Witajcie w Poszukiwaczu, w którym jak zawsze mam dla Was trzy filmiki, które podbijają internet. Dzisiaj zobaczymy niecodzienne sceny w Nowym Jorku. Dzisiejszy odcinek wspiera S T S, legalny bookmacher z najlepszymi bonusami na rynku, który specjalnie dla nas przygotował ofertę powitalną. Z kodem poszukiwacz możecie odebrać pewne tysiąc pięćset sześćdziesiąt złotych, na które składają się trzy bonusy przy trzech pierwszych wpłatach. Dodatkowo możecie wykonywać zadania, za które S T S wrzuci Wam sześćdziesiąt złotych. A że w sobotę jest finał Champions League, to idealnie pasuje tutaj zakład bez ryzyka do stu złotych, bo ja stawiam na Manchester City, chociaż sercem jestem za Interem. No to przecież zakład bez ryzyka, przy niepowodzeniu kasa wraca, więc niech będzie Inter. Chociaż serce ma białe, kibicuje Realowi, ale nie ma ich w finale. Link rejestracyjny w opisie, pamiętajcie o kodzie poszukiwacz. No i oczywiście wszyscy oglądajmy finał, chociażby na moim Discordzie, gdzie wspólnie będziemy go oglądać. Zapraszam, ale bookmacher tylko dla osób pełnoletnich. A co teraz możemy zrobić? Niezależnie od wieku, to oczywiście wspólnie wskoczyć do internetu. Ludzie marzą o lotach na Marsa. Ci z większą wyobraźnią myślą nad tym, jak wyglądałyby nasze miasta na czerwonej planecie. A ci bez wyobraźni mogą popatrzeć na to, co się dzieje w U S A. Tak zmienił się Nowy Jork w kilka godzin. Ktoś, kto wstał koło czternastej, mógł pomyśleć, że obudził się na Marsie. Wszystkie media pokazują te apokaliptyczne obrazy jednego z najpopularniejszych miast świata. Ale problem nie dotyczy tylko Nowego Jorku. Co jest powodem tej sytuacji? Pożary. Ten problem dotyczy stu milionów ludzi. trzynaście stanów U S A zostały pokryte przez dym z pożarów kanadyjskich lasów. Według władz tego kraju są to największe pożary w historii. Jest ich ponad siedemset. Już teraz spłonęła powierzchnia czterech milionów hektarów lasów, a internet doszukuje się spisku. Zdjęcia satelitarne pokazują, że niektóre pożary wybuchły praktycznie jednocześnie.
Insane.
Wyjście na dwór jest niebezpieczne. Przebywanie na świeżym powietrzu to dla układu oddechowego jak w ciągu dnia wypalenie od trzech do jedenastu papierosów. No i zwykłe maseczki od tego nie ochronią. Najlepiej zakładać te specjalistyczne z filtrem P sto, bo Nowy Jork stał się miastem z najgorszym powietrzem na świecie. Dlatego mieszkańcy zadymionych miast starają się uszczelniać swoje mieszkania, włączać filtry powietrza i czekać, aż za oknem się trochę przewietrzy.
My air purifier going. It's nothing but smoke.
Polacy, którzy każdego roku mają taki smog, pff, <laughs> mogą tylko parsknąć śmiechem. Śmieje się też Meksyk, który nie wiadomo dlaczego w filmach Hollywood prezentowany jest z czerwonym filtrem. A jak widać, rzeczywistość jest inna. Fani nowego Diablo cztery są pod wrażeniem, jak reklama wkomponowuje się w tę scenerię. Niektórzy mieszkańcy starają się coś zrobić, wciągając ten syf domowymi odkurzaczami, Albo włączają wiatraki, aby dym wrócił tam, skąd przybył. Za to Kanadyjczycy śledzą kolejne chmury dymu, które kształtem przypominają... no wiecie co. Tak czy inaczej są one tak duże, że będzie piekło w gardło. <clears throat> Dosłownie. Dobra, czas się otrzepać z tego pyłu i dymu. Bo tam, gdzie niebo jest przejrzyste, można robić spektakularne zdjęcia. Oto jedno z nich, które zrobił Leonardo Sens w Rio de Janeiro. Aby złapać chwilę, gdy pomnik Chrystusa Odkupiciela trzyma księżyc, fotograf polował na to trzy lata. Planując kadr, obliczając drogę księżyca, kupując obiektywy i patrząc na efekt, można krzyknąć: O Boże! Tak samo można krzyknąć w innych sytuacjach, na przykład jak ktoś rozbija sobie Lambo. Tak, pewnie słyszeliście o małej kraksie w centrum Warszawy. I można zareagować na nią krzycząc O Boże! Albo tak jak osoby w tle. W zależności, czy mu współczuliście, czy może cieszycie się z jego nieszczęścia. Lamborghini Huracan Evo, warte grubo ponad półtora miliona złotych. W ubezpieczalni pewnie krzyknął O Boże! I o kurwa! Jednocześnie, bo naprawa nie będzie tania. Przypomnijmy, że ubezpieczalnia Warta zatrzymała u siebie zderzak Ferrari Monza S P jeden, którego wymianę musieli opłacić po stłuczce, którą spowodował jeden z ich klientów. Koszt tego zderzaka to jedyne trzysta dwadzieścia cztery tysiące złotych. Tu samochód może wart mniej, ale uszkodzenia są poważniejsze. Poza tym na szczęście nikomu nic się nie stało. Kierowca, który nie opanował sześciuset czterdziestu koni mechanicznych, dostał dwustuzłotowy mandat. Ale go dobili tą kwotą! No normalnie nie mieli serca. Trochę większa stłuczka przydarzyła się w Tomaszowie Mazowieckim. Na plus to, że policja była na miejscu zdarzenia przed zdarzeniem. I klasycznie więcej koni mechanicznych niż umiejętności. Mustangi wypadające z jezdni lub wjeżdżające na przeciwległy pas to klasyk, porównywalny z tym, że kierowcy B M W nie używają kierunkowskazów. Chociaż okej, czasami używają, a i tak wychodzi inaczej niż powinno. Ale pamiętajcie, nie można śmiać się z innych, bo istnieje coś takiego jak karma i ona może do nas wrócić. Jak szybko i łatwo zdobyć pieniądze, aby można było sobie pozwolić na Lambo albo chociaż Mustanga, a później nie przejmować się, gdy się je uszkodzi? Nie wiem, chyba nikt nie wie, ale są osoby, które próbują szybko zdobyć kasę, kradnąc, a później stają się pośmiewiskiem całego internetu. Oto jeden z popularnych złodziei ostatnich dni, który został nagrany przez kamery monitoringu w mieście Miami Gardens na Florydzie. Musiał skrupulatnie pracować nad przebraniem. Gdyby to się działo w Polsce, pierwszym podejrzanym byłby chwytak.
Chociaż, okej, kilka elementów się tu nie zgadza. Bo jak widać, nasz złodziej nie ma w pudle wyciętych otworów na oczy, przez co ciągle musiał je podnosić i przypadkowo ujawnił swoją twarz. Ukradł osiem tysięcy w gotówce i dziewiętnaście iPhone'ów, ale szybko został złapany przez charakterystyczny guz, który zarejestrowały kamery, a zdjęcie jego właściciela zostały znalezione w policyjnych kartotekach. Muszę przyznać, że pudło do niego pasuje. Puste pudło jak pusta głowa, teraz zapakował się do pudła. Grożą mu trzy lata więzienia. Gdyby głupota była karalna, to sąd dałby mu dożywocie. Gdyby jednak źli ludzie nie byli tacy głupi, to rosną nam młodzi bohaterowie, którzy nie wahają się interweniować, nawet jeżeli otoczeni są innymi superbohaterami. Brawo! A ja osobiście wierzę, że sprawiedliwość dosięgnie każdego złego człowieka.
A lo que yo vine fue a esto.
Nawet jeżeli się tego nie spodziewa. Bohaterami są zwykli ludzie, którzy dobrze wykonują obowiązki i wytrzymują dziwne zachowania klientów. Pierwszy czarterowy lot ze słynnego radomskiego lotniska do Turcji zakończył się bójką pasażerów. Byli oni pod wpływem alkoholu, musiała interweniować tamtejsza policja. Najwidoczniej pobili się, gdy ktoś im uświadomił, że będą musieli wrócić do Radomia. Nie no, żartuję, a tak na serio, takie sprzeczki na pokładach samolotów to coś normalnego. Oto interwencja w amerykańskich liniach.
You cannot spit at people. Now! Now!
Pasażerka pluła na innych. I jeszcze tak na koniec, co do samolotów. Co myślicie o nowym pomyśle linii lotniczych, które chcą zrobić siedzeniową rewolucję? Oto pomysł, piętrowe siedzenia. Jedni siedzą wyżej, a drudzy niżej. Niby okej, więcej miejsca na nogi. Taka plująca kobieta nie sięgnie ludzi siedzących wyżej, ale co z osobami, które będą puszczać bąki? Twoja twarz będzie na wysokości tyłka pasażera, który siedzi przed tobą. Nie wiem, czy ktoś to przemyślał, ale jeżeli tak to będzie rozwiązane, to wtedy będziesz się dusić, będą piec cię oczy. Gorzej niż teraz mieszkańców Nowego Jorku. To tyle w odcinku, kolejny w poniedziałek. Jak możesz, zostaw lajka, komentarz, zapraszam do subskrypcji, no i pamiętajcie o kodzie poszukiwacz na S T S A, który da wam bonusy. Szczegóły w opisie, no i oczywiście widzimy się w sobotę na finale Champions League na moim Discordzie. Zapraszam i do zobaczenia. Hej!